Dzień dobry, dzień dobry, kto się stęsknił? Wszystko pomału wraca do normy, więc i ja wracam do zakupów i kupiłam kolejny S P F. Sun Ozone pięćdziesiąt jest to S P F, który jest matujący i kosztował, uwaga, niecałe czternaście złotych. Zapach na początku ma taki sobie, ale nie jest on jakiś, no, wyjątkowo zły i potem się gubi. Nie bieli i nie szczypie w oczy. Podkład na nim cały dzień wyglądał super. Wprawdzie zaznaczam, że testuję go dopiero ze dwa, trzy dni już chyba będzie. Trzy albo dwa. W każdym razie na razie spisuje się naprawdę fajnie. Więc jestem pod wielkim wrażeniem. Wiecie, że ja nienawidzę, jak mi od S P F-u w ogóle pieką oczy. Jest taki fajny, lepiący, więc idealnie nadaje się pod makijaż. W dzień tego filmu testowałam go po raz pierwszy, więc użyłam podkład, który znam, z rozjaśniaczem z N A M i będę go nakładała pędzelkiem z Dealza. Słuchajcie, niedaleko mnie otworzyli Dealza, więc teraz <laughs> często tam zaglądam. No i zakupiłam sobie za pięć złotych taki pędzelek, którym właśnie sobie nakładam najpierw podkład i potem leci oczywiście gąbeczka. Tak jak wspomniałam, yy, jestem zachwycona tym S P F-em o tyle, że właśnie nie szczypie mnie w oczy. Jak sobie przypomnę ten z Holika Holika, na którego wydałam osiemdziesiąt złotych, on wybielał mi twarz, wyglądałam jak ziemniak i kurczę, szczypał mnie w oczy, to aż mnie po prostu bierze, jak ten kosztuje czternaście i tego nie robi. Tutaj właśnie kolejna nowość, którą zakupiłam w Dealzie, jest to taki żelowy róż z firmy Rimmel. Ma taki dosyć jagodowy kolor. No, trzeba uważać z jego nakładaniem, ale ostatecznie jestem bardzo zadowolona. Za niego też chyba dałam pięć złotych, coś takiego. Zobaczę, czy są jeszcze inne kolory. Na pewno nie należy go nakładać tam, gdzie macie jakąś niedoskonałość, bo on jakby ją podbija. Przynajmniej ten kolor, widzicie, tam mam takiego pimpka. No i na tym pimpku trochę to za różowo wygląda. Barwi palce, jeżeli się go nie zdejmie odpowiednio szybko, ale policzków nie, także spoko. No i taką mieszankę korektorów nałożymy sobie pod oko. Potrzebowałam sobie tutaj zakryć moje jeszcze, no, troszeczkę wory po chorobie, nie ukrywam. Ale już jest coraz, coraz lepiej, więc och, aż po prostu mi ulżyło, że już mogę nagrywać, mogę do Was coś pogadać. Wszystko nareszcie wraca do normy, tak jak to być powinno. Tak, nakładamy, przyklepujemy gąbeczką i będziemy się pudrować pudrem również, który dobrze znam, czyli Wibo Aquamist, bo chciałam po prostu wiedzieć, jak ten S P F z tym podkładem będzie się zachowywał, więc nałożyłam produkty, tak jak wspominałam, które znam. Biorę sobie paletkę z Action, którą już widziałyście, i w załamanie nakładam taki niby niepozorny cień, ale on na oku wygląda bardziej brzoskwiniowo niż w palecie.
Ja tą paletę bardzo lubię, już jej wielokrotnie używałam, te cienie bardzo fajnie się rozcierają. Nakładam ten cień również w zewnętrzny kącik, żeby go nieco już przygotować i przyciemnić. I przechodzę do drugiego różu, można powiedzieć. I to jest chyba Fancy, ale zakryłam sobie paluchem, więc nie wiem. Jeżeli macie tą paletę, to widzicie, który to odcień. A jeżeli nie, to też widzicie, bo Wam pokazuję, więc możecie wybrać sobie coś po prostu podobnego. I przyciemniam nim zewnętrzny kącik. Ach, i perełka, którą udało mi się ostatnio dostać. Gliter z Hean w odcieniu flamingo. Coś pięknego. Specjalnie Wam tutaj pokazuję go z bliska i że fokus szaleje, żeby oddać jego wielowymiarowość. Cudny. Jest to gliter z bazą od razu, więc nic pod niego już nie trzeba nakładać. Nie mam żadnego kleju z Nyxa na powiece i nakładam go bezpośrednio z palucha. Jest cudowny, pięknie migocze. Miałam jeszcze w planach nałożyć drugi, ale był za ciemny do tego makijażu, więc stwierdziłam, że dobra, będzie taki, no znowu wiosenny. Och, piękny. Jako sroczka jestem w tych cieniach zakochana, one się pięknie trzymają, praktycznie się nie osypują, gdzieś tam może jakieś pojedyncze tylko drobinki. No i migoczą przecudownie. W gamie są teraz nowe odcienie, ostatnio były na promce, tak jak Wam wspominałam, za osiem złotych, słuchajcie. No naprawdę rewelacja, nic tylko kupować. Każdy dobierze coś dla siebie, bo odcienie mają właśnie fajny przekrój kolorystyczny. Kredka. Kredka fioletowa z Max and More. Stwierdziła, stwierdziłam, że jak już się zaopatrzyłam w paletę i dzisiaj jej używam, no to kredka też będzie taka, ma przecudowny fioletowy kolor, który zabarwił mi później powiekę. I wyglądałam, jakbym miała jakieś, nie wiem, jakie cienie pod oczami, jak jakiś pijaczyna ostatni na drugi dzień, no ale okej. Okay. Rozcieram go ponownie takim fioletem, a potem jeszcze takim pędzelkiem czystym, żeby wszystko fajnie rozsmużyć. No i przechodzimy do metody z TikToka na eyeliner, czyli płyn micelarny, pędzelek i będę maczała go w tym cieniu, który nałożyłam, żeby rozetrzeć dolną powiekę. I to był trochę mój błąd. W sensie, ta metoda super działa, wszystko się zgadza, nawet się fajnie długo trzymało, tylko odcień mi się nie zgadzał, więc poprawiłam go później jeszcze kredką. Przez co te kreski wyszły mi nieco grubsze, ale spoko. Myślę, że wyszło to ostatecznie fajnie. Żeby otworzyć bardziej oko, biorę sobie eyeliner z A A i nakładam go na linię wodną. Teraz widzicie fajnie ten odcień, bo postarałam się nie wyjść z kadru tym razem. No i to naprawdę super otwiera oko i długo się ten eyeliner utrzymuje. Tuszujemy rzęsy tuszem z Claresy.
Mój piękny nos, a raczej jego dziurki w kadrze, kiedy tuszuję, zawsze się z tego śmieję, jak edytuję dla Was filmy. Teraz jeszcze bardziej zgęstniała ta maskara, chyba będę ją musiała trochę rozrzedzić. Przechodzimy do konturowania i tutaj mój bronzer z Revolution Pro od N A T, bardzo go lubię, tylko zapomniałam, uwaga, <laughs> że jest bardzo napigmentowany i sobie tak ciapnęłam. Tego dnia miałam jakąś ciężką rękę do tego typu rzeczy, ale spoko, zaraz ogarniemy. Sama się sobie właśnie dziwię, co to odwaliłam na tej twarzy, ale on się fajnie rozciera, więc o, ogarnęłam, ogarnęłam. Zaraz taki sam fuck up, brzydko mówiąc, popełnię z różem. O, tutaj znowu sobie ciapnęłam, ja nie wiem, o co chodziło z tym dniem, no ale są takie dni, w których nawet maskara przypadkowo trafi nam do oka, a nie na rzęsy. No i to był chyba jeden właśnie z takich dni. To jest tak jak z tym, że się uderzycie na przykład o framugę drzwi i cały dzień się będziecie uderzać. No to, no to jest na tej zasadzie. Róż Makeup Obsession, przepiękny odcień. Yy, no, <laughs> zobaczcie. Ruska lala wita, ale już, już naprawiam, już naprawiam, spoko. Ostatecznie wyjdzie fajnie, obiecuję. Yy, przechodzimy do rozświetlacza. Rozświetlacz również z Makeup Obsession. Wyciągnęłam sobie Mega Destiny. On daje prze, prze, prze cudowny blask. Ja już Wam to naprawdę kilka razy pewnie, no albo kilkanaście razy mówiłam, ale uwielbiam ten rozświetlacz i on się nigdy nie kończy i kosztuje dyszkę w promocji, a dwie dyszki bez. Jest naprawdę warty wiele, wiele więcej. Błyszczyk. Kupiłam sobie drugi odcień, bardziej taki różowy z Action tego błyszczyka, który Wam kiedyś już pokazywałam. On kosztuje całe cztery złote, a daje efekt prze, prze, prze cudowny. Uwielbiam, fajnie się nosi, nawilża usta, bardzo soczyście wygląda, więc stwierdziłam, że do tego makijażu fajnie to pasuje. Yy, nakleiłam sztuczne rzęsy, no i tak prezentuje się efekt końcowy testu tych moich nowości. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Ja już dzisiaj się z Wami żegnam. Do następnego. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Buziaki. Pa, pa!